W przyszłym roku Centrum Wąbrzeźna będzie prawdziwą wizytówką miasta, miejscem wypoczynku i spacerów. Na placu Jana Pawła II jeszcze we wrześniu stanie m.in. odnowiona fontanna.
Największą trudnością jest chyba regeneracja tego kamienia, jakby uzupełnienie ubytków, które zostały wyszczerbione w jakiś tam, czy technologicznie, czy po prostu zużyte. Do tego, tak jak widać, odbarwienia tego kamienia, to też jest jakiś tam problem. Z biegiem lat ten kamień się odbarwia, teraz jest problem, dokładamy nowy, mieszamy jakby nowy ze starym, więc to jest jakiś zawsze problem.
Efekty rewitalizacji już widać. Postawiono nowe stylizowane latarnie, ławeczki, estetyczne kosze na śmieci. W samym sercu placu Jana Pawła II widnieć będzie herb Wąbrzeźna. Od 13 września firma realizująca prace rewitalizacyjne rozpoczęła także nasadzenia zieleni. Na rynku jeszcze w tym roku posadzone zostaną jednobarwne jodły, grusze drobnoowocowe i klony.
Tempo prac jest takie, jak zakładaliśmy, jest umowa, wszystko jest wykonywane w terminie. Zawsze mieszkańcy tutaj dopytywali, jak to będzie ostatecznie wyglądać. Stąd starałem się, żeby jeszcze przed zimą poczynić nasadzenia, nie tylko dla estetyki, ale również po to, żebyśmy na wiosnę wiedzieli, jak się przyjęły drzewka i co trzeba uzupełnić. A taka właśnie estetyka wstępnie już widoczna będzie na całym placu. Dokończenie jeszcze jest fontanna, centrum, układany herb, podświetlenia. Jak to wszystko już będzie i zadziała, no to będzie cały efekt. Ale mam nadzieję, że naszym mieszkańcom szczególnie to się spodoba wszystko, a i tym, którzy przybędą do Wąbrzeźna, też będą wrażenia miłe.
Przypomnijmy, jeszcze do niedawna przez wąbrzeską Starówkę przejeżdżały ciężkie samochody. Ruch tranzytowy udało się ograniczyć w tym miejscu dzięki obwodnicy miasta. Mieszkańcy cieszą się, że miasto pięknieje.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo mi się podoba tutaj te drzewka.
Ten rynek teraz całkiem inaczej będzie wyglądał, nie? Jak przedtem.
Wszystko wygląda na to, że będzie fajnie.
Te chodniki przede wszystkim, nie? I w ogóle ten cały rynek taki był, nie? A to już całkiem inaczej będzie. I dojście do sklepu, wszystko, nie? Równo, ładnie.
Cały koszt inwestycji to blisko 7 milionów złotych. Rewitalizacja Wąbrzeskiego Centrum jest realizowana w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. Dofinansowanie to 45%, pozostałe 55% dokłada gmina. Rewitalizacja Wąbrzeskiej Starówki zakończy się jesienią przyszłego roku.
Realizujemy wyłącznie głównie projekty, które otrzymują dofinansowanie zewnętrzne. Miasta nie stać na realizowanie inwestycji takie, jakie chcielibyśmy realizować. Stąd musimy wybierać i godzić interes finansowy, interes miasta i żeby korzystać również ze środków unijnych, bo Czas przeminie, środków nie będzie i miasto nie będzie miało gdzie procedować i sięgać po nie. Stąd staramy się masę wniosków składać i pozyskiwać środki, aby jak najwięcej zrobić.